Cześć, witajcie na kanale TOGO, ja jestem Morden i dzisiaj chciałem Wam przybliżyć kalendarz adwentowy z nożem Böker. Słuchajcie, był już short, mówiliśmy o tym na cekę, mam tutaj wersję z Cataclyst nożem składanym. Jest też jeszcze Urban Trapper na naszej stronie. Pamiętajcie też, że kod TOGO E D C, tak samo jak nazwa naszego kanału, cały czas działa. Mamy też promocję, że powyżej pięciuset złotych za zakup dostajemy malutki nożyk Bökera. No i oczywiście drugi tańszy produkt z wybranych marek. Wszystko mamy opisane na naszej stronie. Można korzystać cały czas z tych rabatów. Ja postaram się poskładać ten nożyk. Rzucimy sobie kamerę właśnie tak, żeby pokazywała, jak to robię. Będziemy przyspieszać, tak żeby nie zajęło to zbyt dużo czasu, a później mu się przyjrzymy już poskładanemu. Jak widzicie, nasz kalendarz adwentowy, podobnie jak ten ze słodyczami, posiada dwadzieścia cztery osobne pudełka, w którym możemy sobie otwierać każdego dnia i składać nasz nóż. Wyciągnijmy pierwsze pudełko, resztę odłóżmy tutaj na bok i posiadamy też fajną instrukcję, taką jak do mebla z Ikei. Mamy listę wszystkich części, mamy też opisane kolejne kroki, które pozwolą nam złożyć nasz nóż. Ja sobie instrukcję odkładam na bok. Pierwszy dzień. Mamy okładziny. Słuchajcie, mamy worksharpowy zestaw bitów. Na instrukcji tutaj nie mieliśmy tego podane, ale tutaj drugiego dnia już wiemy, że mamy bity i, i malutka ostrzałka. Także to sobie otworzymy. Mamy kluczyk oraz kolejne części. Słuchajcie, mamy troszkę drobnych części. Teraz otwieramy numer pięć. Mamy nasze ostrze z D dwa. Jak widzicie, mamy piękną bokerowską monetę. O, to jest część, której szukamy. To jest nasza część.
Pudełko numer jedenaście. Jak widzimy, nasz nóż prawie jest gotowy. Mamy klips. Otwieramy pudełko numer dwanaście. Mamy narzepkę w prezencie. I jak widzicie, możemy sobie zmienić okładziny na zielone. Jak widzicie, mamy różne kolory i śrubki. Możemy sobie tutaj wymieniać w zależności tak, żeby nam pasowało do okładzin. Okładziny możemy sobie przekręcić całe w ten sposób. Słuchajcie, mamy niebieski klips i niebieski, niebieskie kółko. Jak widzicie, mamy kolorowe śrubki, też możemy sobie ten nóż tuningować, zmieniać. Mamy miedziana, miedzianą okładzinę. Druga miedziana okładzina. dwadzieścia dwa. Słuchajcie, mamy taki bokerowski buff. Słuchajcie, dwadzieścia trzy mamy drugie ostrze, możemy sobie wymienić i yy, bez tego kółka będziemy mieli nóż otwierany. Mamy inną opcję. Widelec z piłką. Ok, zróbmy sobie teraz kustomizację.
Jak widzicie, ja sobie poskładałem taką wersję tego noża. Tak jak widzieliście, yy, mamy drugie ostrze, mamy całą masę możliwości kustomizacji. Dzięki okładzinom, ostrzom i tak dalej, tym wszystkim śrubkom możemy stworzyć naprawdę wyjątkowy nóż i w tym momencie możemy go co jakiś czas sobie odświeżać, zmieniać. Wymienne ostrze, można sobie wybrać, yy, która wersja bardziej Wam pasuje. Fajny buff yy, w kolorze troszkę skóry. Ja lubię takie rzeczy i chodzę albo właśnie zimą zamiast szalika, albo nawet zamiast czapki. Kolejny buff do kolekcji. Narzędzia od Worksharpa, narzepka, pamiątkowy coin, narzędzie takie typu neck. No i oczywiście świetna zabawa, możliwość poznania mechaniki noża. Ja jestem zachwycony. Mam nadzieję, że ja Wam nie zepsułem zabawy ze składania tego całego zestawu, a zrobiłem Wam smaka i to właśnie nie na kalendarz adwentowy słodki, tylko właśnie ostry od Bökera. Jak widzicie, właśnie ten nóż ma całą masę możliwości. Możecie sobie go co jakiś czas odświeżyć, zmienić, także jeżeli Wam się znudzi któraś stylizacja, <laughs> możecie sobie zmienić. Ja w tym momencie mam taką. Oczywiście jeszcze na shortach myślę, że pokażę Wam gdzieś bliżej ten nóż. Będzie się jeszcze pojawiał do świąt, będzie w różnych wersjach, będę sobie go kustomizował w zależności od humoru i okazji. Ja już więcej nie przedłużam. Pamiętajcie o tym, że te wszystkie kody rabatowe oczywiście cały czas działają. Dzięki za uwagę i do zobaczenia na szlaku.